Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj chciałem porozmawiać na temat zbliżających się Mistrzostw Europy do lat 21, które oczywiście będą się odbywać w Polsce już w czerwcu. Tak więc, jak wiecie, zobaczmy tam dużo ciekawych młodych zawodników. No i właśnie co do nich chciałbym dzisiaj tutaj pogadać, przedstawić wam ich, no bo według mnie naprawdę będzie co oglądać. Mimo że są to mistrzostwa do lat 21, no to naprawdę po prostu jest tam mnóstwo znanych osób, no i sami zobaczycie za chwilę. A także proszę was, żebyście zostawili łapkę, jeżeli film wam się spodoba, napisali jakiś komentarz, chętnie na nie odpowiem. No a tymczasem może już zaczynajmy. Tak więc na początku, jak to by przystało tutaj, skupmy się na naszej reprezentacji. No i tutaj, jak już pewnie niektórzy z was wiedzą, na pewno zobaczymy Milika, który zadeklarował się, że chętnie pomoże tutaj reprezentacji właśnie w tych mistrzostwach, a z nim razem Zieliński, więc fajnie tutaj nasze duo z Neapolu wspomoże naszą Polskę. Bardzo fajny gest. Do tego zobaczymy Kapustkę i Linettego, oni także tak samo powiedzieli, że wystąpią tutaj. No a z takich kadrowiczów, którzy w eliminacjach brali udział, to na przykład mamy tam Kownackiego, Kędziorę, tak więc także dużo ciekawych takich młodych naszych gwiazdeczek, tutaj talentów, nadziei na przyszłość lepszą. No i to chyba będzie tyle co do Polski, więc tutaj widzicie, no chyba Milik takim głównym zawodnikiem, takim naszym liderem. No ale przejdźmy już dalej. Chciałbym tutaj zacząć od Hiszpanii, bo według mnie mają naprawdę najlepszy skład tutaj ze wszystkich drużyn i to oni według mnie są tutaj największymi faworytami do zdobycia tytułu. No i zobaczcie, Inaki Williams i Munir na ataku. No niesamowita dwójka, przede wszystkim Williamsa pewnie gracze FIFA dobrze kojarzą. Munir także ciekawy młody zawodnik, wydaje mi się, że dużo może dać właśnie Hiszpanii na tych mistrzostwach. Dalej mamy tutaj Deulofeu, Asenio czy też Saula, także trójka wspaniałych zawodników. Asenio przebija się gdzieś tam do pierwszego składu Realu, Saul podstawowy zawodnik Atletico, Deulofeu także gwiazda Evertonu, no może nie gwiazda, tutaj lekko przesadziłem, ale kluczowy gracz, trzeba przyznać jednak, że no dużo tam gra, no może ostatnio słabiej to wygląda, no ale tak czy inaczej jakieś występy w lidze angielskiej już za sobą ma. W obronie mamy Gaję i Bellerina, no niesamowite tutaj boki obrony, no nie wiem jak to powiedzieć, po prostu chyba najlepsze na tych mistrzostwach po prostu. Bellerin oczywiście podstawowy zawodnik reprezentacji Hiszpanii, jeden z lepszych zawodników na tej pozycji na całym świecie. Natomiast Jose Gaja także młody, jakże ciekawy zawodnik, podstawowy gracz Walencji, jest duże zainteresowanie Barcelony czy też właśnie Realu tym zawodnikiem. No tak więc tutaj Hiszpania dla mnie jest jednym z większych takich faworytów. Przechodzimy dalej do reprezentacji Anglii, tutaj także ciekawie to wygląda, choć oni w sumie nie mają aż tylu takich znanych tutaj młodych zawodników. W eliminacjach na przykład z takich najbardziej znanych tutaj mamy Redmonda czy też Chambersa, natomiast zadeklarowali się tutaj także Ali czy też Dier z Tottenhamu, oczywiście ta dwójka, że wspomogą właśnie na tych mistrzostwach swoją tutaj drużynę. Tak więc ciekawy gest, na pewno będzie ciekawie zobaczyć właśnie Dele'a Aliego na tych mistrzostwach. Zobaczymy, jak się Anglia spisze, bo jak wiadomo ostatnio na mistrzostwach Europy im poszło no tak niezbyt.
Zobaczymy, jak im pójdzie tym razem. No a my przechodzimy już dalej i tutaj przechodzimy do obecnych mistrzów właśnie świata do lat 20, do lat 21, mistrzów Europy, poprawię się tutaj. No i tutaj właśnie nie ma żadnego ciekawego młodego zawodnika, którego byście mogli znać. Jedynie z Benfiki może kojarzycie Lindelof, taki środkowy obrońca, który jest według tutaj kilku stron właśnie najwięcej wartym zawodnikiem z tej drużyny. No więc trzeba przyznać, że zobaczymy, czy obronią mistrzostwo. Wydaje mi się to mało realne, jednak ciekawie będzie ich zobaczyć właśnie, czy rzeczywiście, mimo że nazwisk tutaj jakichś specjalnie znanych nie mają, czy mimo to pokażą się z właśnie takiej dobrej strony. Tak więc okej. Przechodzimy dalej. No i tutaj mamy Andrzeja Dudę w reprezentacji Słowacji. No jeden taki ciekawy zawodnik, którego możecie kojarzyć oczywiście ze sprawą Legii Warszawa. No tak to chyba nie ma kogo tutaj za bardzo właśnie przedstawiać, więc możemy przejść już tutaj dalej do reprezentacji Niemiec, także mają bardzo ciekawy skład. No i także wydaje mi się będą jednym z takich większych faworytów tutaj. Na pewno znacie nazwiska takie jak Sane, Dahoud, Werner czy też Ginter. To są takie właśnie najbardziej znane tutaj z tej drużyny. No wydaje mi się, że dużo mogą także Niemcy osiągnąć, jeszcze tam możliwe, że dojdzie na przykład Kevin Volland, tak więc zobaczymy, jeszcze może ta kadra będzie wzmocniona. Oczywiście wszystko będzie jasne, jak już zostanie tutaj podana lista oficjalna powołanych zawodników, no ale możemy być pewni, że Sane czy też Dahoud na pewno się tam znajdą, tak więc Niemcy także wydaje mi się z Hiszpanią no będą jednymi z ciekawszych tutaj drużyn i oczywiście faworytów do zwycięstwa całych mistrzostw. Przedostatnią drużyną na dzisiaj jest reprezentacja Włochów. No i tutaj szczerze mówiąc spodziewałem się dużo więcej. Na pewno najbardziej znanym zawodnikiem jest tutaj Donnarumma. Jak wiecie, 17-latek no już powoli wkracza tam do pierwszego składu reprezentacji Włoch seniorów. No tutaj na pewno będzie takim liderem właśnie na tych młodzieżowych mistrzostwach. Do tego w obronie możecie kojarzyć Romagnoliego, możliwe, że zagra także Rugani. No i to jest chyba tyle. Jeszcze Bernardeschi gdzieś tam na skrzydle powinien zostać umieszczony przez trenera. No tak to właśnie nie mamy za dużo tutaj takich młodych zawodników. Jeszcze możliwe, że Belotti na ataku. Z tym, że tutaj nie jestem tego pewny, więc tutaj nie chcę mówić, że na pewno Belottiego zobaczymy, więc tutaj się nie wypowiem co do tego, ale możemy przejść do Portugalii. No i tutaj także ta reprezentacja obfituje w mnóstwo młodych, ciekawych zawodników, więc wydaje się, że mimo wszystko także będą faworytem. No co by to było, gdyby zdobyli Mistrzostwo Europy Seniorów, no a potem do lat 21 rok później, na pewno ciekawe osiągnięcie. No i w ich składzie na przykład zobaczymy Diego Jotę, ten napastnik obecnie wypożyczony właśnie do FC Porto. Dalej mamy Gelsona Martinsa oczywiście ze Sportingu. Jest także Ruben Neves, ten 18-latek właśnie z Porto. Mamy Brumę, mamy Cancelo z Walencji. Tak więc wydaje mi się, że także to są ciekawi młodzi zawodnicy, którzy mogą tutaj spokojnie powalczyć o te najwyższe lokaty na mistrzostwach. A my wszyscy oczywiście wierzymy, że to Polacy zajdą daleko, w końcu jesteśmy gospodarzami, będzie okazja na ciekawe wyniki. Kto wie, może nawet powalczymy o mistrzostwo, no czy to wyjdzie, oczywiście wszystkiego dowiemy się w czerwcu, a wy jeżeli chcecie więcej materiałów dotyczących tych mistrzostw lat 21, napiszcie koniecznie o tym w komentarzu, możliwe, że coś jeszcze wymyślę, jeżeli sami macie jakieś pomysły, oczywiście też napiszcie w komentarzu.
Ja Wam już za dzisiaj dziękuję, mam nadzieję, że film Wam się spodobał, do usłyszenia, no i cześć!